Tymczasem dr Volt z komputem oraz z dzwonkiem rozmawiają z kapitanem Justin. Elowina. No, siemka. No elo, super, że jesteś. No, Elowina. No i co z dr Volt? Jest na coś? Właśnie jeszcze informacji mi nie pojawiło się, ale wiecie, musimy coś zrobić, kapitan Justice, żebyśmy trafili Mr. Kinga oraz profesora K. Oraz profesora K. Profesora K! Aha, dr Volt. Jak mnie atakował, to ja... Ale jakoś mi się... Nie wiem. Okej, jak... No dobra. Dobra, sprawdzamy, to tutaj coś w ogóle jest ważnego. Informacje się już pojawiają. Jest! Informacje są! No nie, tutaj jakieś informacje. Okej, widzimy. Dla Enigmy, Tostera i dla Potato są tutaj labirynt. Labirynt tutaj są. Ale jak mogą uciec do tego portalu? Aż tutaj jest. Aż tyle rzeczy tutaj. To co te rycerze Miraculum nie miał, robią? Tego nie wiem w ogóle. Tak by na przykład to by było... Nie wiem w ogóle. Okej, tak słyszeliście, chłopacy? Właśnie słyszałem, ja też słyszałem. No jasne, Batch Force. Jest Batch Force. Batch Force. Okej, sorki, sorki. No dokładnie. Ach, no nie ma żadnych złoczyńców na razie tutaj. Ale jak będą przybyte tutaj, no to im zajemy się. Więc ja zostaję gąbkę. Woda gąbkę. A! Nic ci nie jest? Ła, nic! Ach. Uważaj na siebie! Dobra, będę patrzył tutaj złoczyńców. Au, nie ma. Okej. Okej. O, elo. Siema. Oj, spadłem, elo. Jak tam? Spoko. To fajnie. Będziemy musieli, a jak? Ty wiesz jakieś informacje o tym rycerze Miraculum, o tym portalu? Właśnie dostałem system u siebie, że dokładnie wiemy, że dla nich labirynt, a dla Kid Kazuma, Hardlocka i agenta Hedi oraz dla tych ludzi też, którzy biorą wyścigi, to pewnie chyba dogadali się jakoś i chyba wyjdą razem do portalu.
Aha. Czyli ja będę... Dobra, no to ja skoczę. No dobra. Okej. To ja będę patrzył. Ło! Okej. Cyk! Spadłeś? Ta, spadłem. Spadłem. Tak. Okej. To ja tym sprawdzę, czy tutaj żadnych złoczyńców nie ma. Sprawdzam. Ps. O, jaki złoczyńca jest? A nie, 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 to jest... A, to jest laboratorium doktora Chumbera. Doktora Chumbera? Tak. Aha. Doktora Chumbera? Tak, Wonder Rescuer. Patrzymy dalej. Kit Fury oraz profesorka idą. Okej, tu jest gdzieś. <laughs> Będziemy tutaj... Ukradniemy jakoś tutaj... Jakąś rzecz tutaj. Ha, ha, ha. Au! Ała, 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 strzelają na mnie. Gazobli staje. Zniszczone. Teraz te drzwi trzeba zniszczyć, profesorka. No to dalej. Gazon Destroyer. Pim! Jest. Chodź. Chodź, chodź. Idę. Jesteśmy tutaj. Trzeba coś ukraść. Tak, profesorka. No to zobaczymy. Ukradnę takie coś, żeby udało nam się, bo ty wiesz, że udało mi się zrobić tajnego złoczyńcę. Jakiego? Takiego jak błyskawica. Aha. Dobra, Lunartik. To my sobie przejdziemy się na twoim miejscu. No dobra. Zamknąłem Castle Racer, zamknąłem na klucz i... No to idziemy. Chodźmy. No to pa! Pa, pa! Słucham. Co? Co ty... Słucham? Co powiedziałeś, agent Hedy? Jakiś głos tu był. Jaki głos? Chodźmy. Co? Widzicie, co tam jest? Profesor Kakit Fury znaleźliśmy. O, chodźmy tam. Ja nim się policzę. O! Ej, stój! Co? O nie, tylko nie to! Ta, my już wiemy, o co tutaj chodzi, bo wy Ha, bo ja wiem, o co chodzi, bo wy przyszliście, żebyście znaleźli silnego Finksa, czy co? O co ci znowu chodzi? Nie tak prędko! O profesor Kazon i Kid Fury. Kid Fury. Kazoom Power! Pi! Ała! O! Ała, ała. O. Szybko, weźmy coś, żebyśmy... Szybko idziemy do Lunertic. Idziemy? No dobra, no to wyjdźcie, ja tym się zajmę. Dobrze, agent Hedy. Tylko postaraj się, żeby Kid Fury ci nie strzelał Kazoom Destroyer, okej. Mamy teraz labirynt. Widzicie, Mr. King idzie w jakimś kierunku. Tam jest lewo i prawo. Prawo i w lewo. Ale jak to zrobimy? Cicho, bo tato, on cię co usłyszy. Dobra, ciekawe, i którą drogę mam iść, żeby znies... Tutaj nic nie trafiałem, ale... <laughs> Haha, ale ja już odkryłem broni od rycerza Mirakulu. A! A nie! Uwaga! Tutaj się nastawia bardzo ciężkie rzeczy. Że Mr. King ukradł broń. No nie, uciekam stąd. Pips! Okej, to samo się włączyło, czy co? Chyba samo, nie wiem, no to ja uciekam. Ja go gonię. Idziemy do niego. O! Ciąg dalszy nastąpi.